Jesteśmy w Chinach, przed nami okrążenie na torze w Szanghaju. Zbliżasz się do ostatniego zakrętu. Nie zahacz tu o krawężniki i szeroko wejdź na tę prostą, gdzie otworzysz D R S i pod koniec po raz ostatni odpalisz K E R S. Tu zaczyna się twoja kwalifikacja. Jedziemy do zakrętu pierwszego. Nie jest on łatwy. Jeśli zbytnio się rozpędzisz, stracisz w nim siłę dociskową i tempo. Trzymaj się środka toru, a potem ciasno wejdź w zakręt numer dwa i pilnuj wewnętrznych. Na dojeździe do zakrętu trzeciego trasa opada. Łatwo zblokować tu sobie przednie koła, więc uważaj. Teraz trasa znowu zaczyna się wznosić na wysokości zakrętów numer pięć i sześć. To wspaniałe miejsce do wyprzedzania podczas wyścigu. Redukcja na dwójkę, trzymaj się wewnętrznej i uważaj na nadsterowność przy wyjściu. Możesz stracić przez nią czas.
Cześć, witajcie w kolejnym już dawno oczekiwanym, już tak długo oczekiwanym, już dość, dość długo nienagrywanej serii z Formuły jeden dwa tysiące trzynaście Tryb Kariery.
Tak więc, no mam nadzieję, że powracamy już na stałe, systematycznie, yy, że teraz jakoś to ogarniemy tu i tam. Yy, dziś kwalifikacje do Grand Prix Chin, Shangai. Dość trudny tor, yy, szczególnie, że wyścig ma być na mokro. Na mokro. No i jakoś to wypali, że to jakoś wypali, że te kwalifikacje nam się udadzą, że potem podczas wyścigu po prostu będziemy walczyć o to, o jak najlepszą pozycję na starcie, a później będziemy jakoś dojeżdżać do mety, bo dość trudno prowadzi się ten bolid w tych Chinach. Dość trudno, nie wiem, ten bolid po prostu kiepsko, e, kiepsko się prowadzi w tych szybkich łukach. Okidoki. Tak jak widzicie, mam bardzo małą prędkość maksymalną, bo trzysta dziesięć kilometrów na godzinę, jednakże trzeba wziąć pod uwagę, że wyścig jest na mokro. Na mokro dużych prędkości trzysta dwadzieścia, ponad trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę kierowcy nie uzyskują, więc trzeba wziąć pod uwagę, że trzeba zmniejszyć, trzeba lekko przyspieszyć bolid. Dodatkowo trzeba troszkę tutaj dać przyczepności bolidowi, więc no, e, trochę tutaj tak popracowałem sobie nad tymi ustawieniami na deszcz. Mam nadzieję, że wypalą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w wyścigu. Jak na razie walczymy w kwalifikacjach. E, W kwalifikacjach popowiadam, co dalej na <laughs> kanale. Już nie robię tych odcinków informacyjnych, ponieważ co każdy odcinek informacyjny obiecuję, obiecuję, a później dupa z tego gówno wychodzi. Rekord w pierwszym sektorze jak na razie. Więc na pewno na moim kanale, jak już zauważyliście, ponieważ no od kilku dni nagrywamy z Mateuszem Fułkiem kooperację w Toro Rosso i ta seria się bardzo fajnie przyjęła i mam nadzieję, że mm, że wy się z tego bardzo cieszycie, że ta kooperacja będzie kontynuowana. Jeżeli skończymy w Toro Rosso, to może, jeżeli nam się będzie chciało, może nagramy jeszcze w jakimś innym zespole, jakimś lepszym niż Toro Rosso, zobaczymy. Na pewno kooperacja z Mateuszem Fułkiem. Dziękuję Margot Bert, który nas pięknie przepuścił. Mamy rekord w drugim sektorze, ponad trzy sekundy szybciej niż Gutierrez. No i mamy na razie szybkie okrążenie, to dobry znak, szczególnie, że teraz no, w tym trzecim sektorze stracimy, tak jak mówię, ponieważ mamy cholernie małą prędkość maksymalną. Jak widzicie, przejechaliśmy ponad połowę prostej, a już mamy limiter, więc no <clears throat> prędkość maksymalna jest nie maks, no nie jest zbyt duża, tak, no weźmy to pod uwagę. Czekajcie, zaraz tutaj ten ostatni zakręt, ponieważ ten ostatni zakręt jest dość trudny, ten pachołek tam mnie trochę denerwuje. No i tutaj mamy czwartą pozycję i ta czwarta pozycja według mnie powinna wystarczyć. No jedziemy dość kiepsko, ponieważ dwie sekundy prawie że tracimy do Fernando Alonso. O, Alonso.
Dobra, to tak wygląda mniej więcej. Jesteśmy na razie na jedenastej pozycji, ale to powinno wystarczyć do zakwalifikowania się do Q dwa. Szczególnie, że Bianchi, Pic, Chilton, Van der Garde, no nie mają szans, żeby pobić. Oj, piętnasta pozycja. No to tu możesz być jeszcze Gutierrez i Bottas. No tutaj może być jeszcze szok. Żeby nas tutaj jeszcze tak nie wywalili. Mamy minutę do końca kwalifikacji. Jest! Jest i odpada z Q trzy.
Dobrze się spisałeś. Awansowaliśmy do drugiej sesji kwalifikacji.
No tak, tak wiem. Odpada Bottas, Vergne, Bianchi, Pic, Chilton i Van der Garde. To jest stała piątka i kolejny szóstka Bottas. No wiemy, że Williams w zeszłym sezonie nie spisywał się zbytnio <clears throat> dobrze. Wracając do mojego kanału, mm, tak jak mówię, kooperacja z Fułkiem będzie kontynuowana. Mam nadzieję, że się Wam to spodobało. Tryb kariery mam nadzieję, że teraz będzie się pojawiać systematyczniej. Na pewno jeden weekend na tydzień minimum. To jest druga seria. E, jednakże ta druga seria, no jest więcej pracy niż na przykład z kooperacją z Fułkiem. Na pewno jest więcej serii, ponieważ no kwalifikacje nagrywać, a tam po prostu wyścig sobie nagrywamy. Jest raźniej, jest, jest raźniej, lepiej się to nagrywa. Mm, kariera no trochę dłużej, przez to mówię, że będzie jeden odcinek na je, jeden weekend, postaram się na tydzień minimum. Jeżeli coś wypali, nie wypadnie, na przykład kooperacji nie będzie w danym tygodniu, no to postaram się dwa, wyjść, dwa weekendy e, w jeden tydzień podać wam, wysłać wam. To jest druga seria. Trzecia seria to jest seria z ProLeague i na początku chciałem was przeprosić, ponieważ nie wiem, kiedy ten odcinek będzie wysłany. Mam nadzieję, że jak najprędzej. E, chodzi o... Chodzi o odcinek z Grand Prix Belgii z Ligi. E, przepraszam, że tak długo, ja to będę wa-, was przepraszać tak długo, aż po prostu przepraszam, bo mamy piątek dzisiaj, piątek po Grand Prix Belgii. Teoretycznie obiecywałem wam już, że ten wyścig będzie wrzucony w środę, jednakże gdy zacząłem wrzucać go w środę i zobaczyłem, ile on się wysyła, bo wysyłał się w cholerę dużo, bo siedemset minut, e, wysyłałem go przez noc. Przez noc się nie wysłał. E, musiałem przerwać nagranie, ponieważ prze-, przegra-, prze-, przez, przestać przesyłać, ponieważ no, musiałem wyjść do pracy. E, sądząc, że wrócąc do domu po prostu zacznę przesyłać ko-, kolejną fragm-, kolejny fragment tego filmu, a tu się okazuje na nowo siedemset minut. I kolejna noc i zaś to samo, więc, e, przepraszam, mamy piątek, znów próbuję wysłać tutaj film i znów od nowa, no po prostu nie wiem, YouTube się psuje, albo mój internet po prostu robi takie zajebiste, mm, kawały mi, no to jest po prostu niemożliwe, nie, nie, no po prostu nie wierzę, ja muszę załatwić sobie po prostu lepszy internet, to jest po pierwsze raz, bo mam dziesięć mega, ale nie odczuwam tego dziesięć mega w ogóle. Em, ani przy przesyłaniu filmów, ani na przykład przy graniu w Formule jeden, no to jest po prostu, ja nawet nie mogę stawiać, e, serwerów, czy lobby, czy jak to się tam zwie w Formule dwa tysiące trzynaście, to jest po prostu nienormalne.
Ech, więc przepraszam was bardzo, bardzo. Będę starał się wrzucać odcinki z ligi poniedziałki, wtorki, maksymalnie środę, na pewno. E, kiedyś się w dniu będą pojawiać. To jest trzecia seria. Czwarta seria to będzie kontynuowana seria z Jensonem Buttonem. To są już cztery serie. E, to też jest dość trudna seria, ponieważ pięćdziesiąt okrążeń i gadanie, i wyścig, i kwalifikacje, no to jest to roboty z tym. E, od razu mówię, że Grand Prix Włoch, które nagrywałem jeszcze przed tym takim dość długą przerwą, po prostu nie chciałem się grać w Formułę jeden, nagrałem ten odcinek z Formuły jeden, z Grand Prix Jensonem Buttonem, nie wyszedł zbytnio ładnie, rywalizująco, ekstremalnie ciekawie. Aż czasami boję się powiedzieć, że trochę tam było agresywnie na niektórych momentach, a szczególnie na ostatnim zakręcie, na ostatnim, na ostatnim zakręcie, na ostatnim okrążeniu. Dość trochę potraktowałem czterokrotnego mistrza świata dość brutalnie, w sensie no trochę, może przesadziłem, no naprawdę nie wyszedł czysty ten wyścig. Nie dostaniecie kwalifikacji, ponieważ kwalifikacje usunąłem, gdyż sądziłem, że zakończę nagrywanie na kanał YouTube, ale tak się nie stało. Dostaniecie bez kwalifikacji. E, jedynie co dostaniecie, to dostaniecie wyniki związane ze kwalifikacjami. Tak to będzie wyglądało. No i zastanawiam się, czy czasem nie rozpocząć piątej serii. Ja piątej serii, ale e, zrobiłbym sobie tak, że po prostu usiadł, usiadłbym nad tą serią, nagrałbym z pięć, dziesięć, pięć odcinków i co dwa dni bym wrzucał sobie. Jeszcze nie wiem, zobaczę, po prostu na razie mam dość tych serii. E, z czego ta seria będzie? Czekajcie na kanale, jeżeli coś wam mówi skrót H, P, małe I, K, I, T, to wam to może coś podpowie. H, P, małe I, duże K i duże T. Dziewiąta pozycja, e, trochę z... Dobra, no i to było tyle. Powróćmy teraz do tego, co się dzieje na torze, bo trochę poboczyliśmy, jak Krzyż, pan Borowczyk i jego ekipa. A tak szczególnie to cieszycie się, że w Polsacie jest Formuła jeden? Też tak przy okazji powiem w tym odcinku, no dość dawno się nie widzieliśmy. Dobra, dziewiąta pozycja, czy wystarczy? Powinno wystarczyć. Zakwalifikowaliśmy się do Q trzy. Jest. Kto odpada? Odpada Grosjean, nasz partner. Di Resta, Suti, Gutierrez, Ricciardo, Maldonado, czyli żadnego tam jakiegoś szału nie ma. No trochę Romain Grosjean słabo. Zobaczymy, jak będzie wyglądał wyścig w jego wykonaniu. No i Q trzy, no i tym Q trzy postaram się trochę opowiedzieć o tym torze. Znaczy o tym torze już dużo mówiłem w poprzednim sezonie. W poprzednim sezonie, czekacie, ja się napiję, zatem jeszcze my jesteśmy w garażach. Um, opowiem wam, ale to zbytnio dużo tutaj nie ma co opowiadać, bo no, tak jak mówię, już o tym torze opowiadałem w poprzednim sezonie, gdy jeszcze jeździłem w Force India. Ale Tor dość ciekawy. Szkoda, że mało widowiskowy, w sensie, że mało ludzi do ten wyścig jeździ. Może to też powód tego, że ten tor trochę jest na takich bagnach zrobionych. Nigdzie miasta nie ma, nigdzie takie trochę, no, tak jak mówię, bagno. <laughs> Puste pole. Dobra, jesteśmy na prostej startowej teraz. Znajdujemy się, jest dość ona krótka, na tej prostej możemy używać systemu D R S. Dojeżdżamy do dość pie-, trudnego pierwszego zakrętu. Bardzo szybki prawy łuk, redukcja o trzy biegi, trzeci bieg. Dojeżdżając do wierzchołka drugiego zakrętu ma minimalizujemy biegi do jedynki. Kolejne dość ciasne zakręty, tutaj trzeba bardzo uważać, ponieważ samochód jest bardzo nerwowy, szczególnie jeżeli ktoś jeździ bez trakcji. Bardzo dobre wyjście, ponieważ wjeżdżamy na krótką prostą, przedzielona jest ona krótkim, szybkim łukiem i redukcja, nawrót do pierwszego biegu. Tutaj się kończy pierwszy sektor i wjeżdżamy teraz do drugiego sektoru, bardzo krętego, bardzo szybkiego, gdzie Lotus naprawdę dużo traci. Szybki zakręt w lewo, bardzo szybki zakręt w prawo, gdzie trzeba bardzo blisko przejechać, e, tych tarek. I dwa średnio dwójkowe zakręty w lewo, dość trudne, tak jak widzicie, ponieważ, e, poprzedzające go zakręty, no trzeba dohamować lekko na skręconej kier-, kierownicy. Teraz wjeżdżamy, można powiedzieć, w kolejny ślimak na tym torze. Pierwszy ślimak znajdował się na pierwszych zakrętach, teraz mamy kolejny ślimak. E, też bardzo, bardzo, jest bardzo ważne wyjście z tego zakrętu, ponieważ wjeżdżamy na najdłuższą prostą na tym torze, gdzie będziemy mogli używać systemu D R S i nawet bez systemu D R S tutaj kierowcy wyprzedzali bez problemu. I naprawdę bardzo, bardzo ważne jest wyjście. I tutaj już mówię, że jeżeli wyścig będzie suchy, jeżeli ta pogoda się nie sprawdzi i nasz setup będzie na deszcz, no to mamy przesrane, ponieważ kierowcy będą nas mogli bez problemu wyprzedzać na... Nawet bez D R S-u nas wyprzedzą na pierwszych zakrętach, ponieważ oni załączając mieszankę numer trzy będą uzyskiwać prędkości trzysta dwadzieścia, trzysta, trzysta dwadzieścia kilometrów, bo komputer w tej grze nie robi, nie robi żadnych, można powiedzieć, ustawień, czy sucho, czy deszcz. Nie, przynajmniej ja tego nie odczuwam, że jest taka różnica. No, pokażcie, zostały cztery minuty. Załóżmy jeszcze, mamy jedne opony miękkie. Bardzo dobra, ważna informacja to jest to, że możemy te opony miękkie wykorzystać. W cholery możemy ich wykorzystać, ponieważ, tak jak mówię, jest deszcz, sto procent, nie? Jednakże sto procent może czasami być tak, że no tego stuprocentowego deszczu nie będzie i ten sto procent dopiero będzie padało tam po trzech okrążeniach, no nie wiadomo. Jednakże najczęściej jest tak, że jeżeli mamy sto procent, to te sto procent będzie od samego początku do samego końca. Trzy minuty do zakończenia tej sesji.
Postaram się wam wrzucić ten odcinek z Chin w ten ty weekend, sobotę, niedzielę. Zamiast Grand Prix Jensonem Buttonem. Jensona Buttona wrzucę za tydzień. E, jeżeli dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy, no to tak pod koniec miesiąca. Czyli w ten weekend postaram się wam wrzucić to. Oczywiście postaram się wrzucić ProLeague, F jeden Poland. <laughs> E, już tak będzie kiepsko z tym odcinkiem, ponieważ już w ten weekend rozpoczynamy kolejny weekend w Wielkiej Brytanii i zapowiada się naprawdę ostra walka o tytuł mistrzowski w pierwszym sezonie, ponieważ o tytuł mistrzowski szansę mają czterej kierowcy. Mateusz Sowa, czyli ja, Mateusz Fułek, Dominik Wroński i można powiedzieć, że Grzegorz Kwiatkowski. Matematycznie jeszcze tam pewnie ma osoba na piątej pozycji i możliwe, że na szóstej. Nie wiem, jak to wygląda, nie mam tabeli przed sobą, jednakże piąta osoba również ma matematyczne szanse na tytuł mistrzowski. Dość trudne, ale jednak ma. Mamy pół sekundy szybciej jedziemy od naszego poprzedniego czasu. Jedziemy pół sekundy wolniej od Sebastiana Vettela, no ale tutaj się nic nie dziwić. Drugi sektor pasuje Sebastianowi, który w Grand Prix Australii spieprzył wyścig, no po prostu spieprzył. Może nie on spieprzył, a spieprzył po prostu jego bolid. I może w Grand Prix Chin, jeżeli ten wyścig zostanie wrzucony w niedzielę, w Grand Prix Chin postaram się wam podczas Grand Prix wyścigu Chin postaram się wam poopowiadać moje odczucia na temat Grand Prix właśnie Australii, co sądzę o nowych silnikach, co sądzę o zwycięzcach, co sądzę, co sądzę w ogóle, jak podsumowuję ten wyścig. Może zamiast zrobić magazynu podsumowującego ten wyścig, to zróbmy po prostu takie właśnie wyścigi e, związane właśnie z Formułą jeden. Wyścigi, w tych wyścigach będziemy podsumowywać weekendy. Em, zobaczymy, jak to wypali. No cztery serie, trzeba coś skończyć na razie, no zobaczymy, zobaczymy. Na razie cztery serie z Formuły jeden i mam nadzieję, że wam się to podoba. Tak wyglądają kwalifikacje do Grand Prix Chin. Wygrywa Sebastian Vettel i on startuje z Lewisem Hamiltonem z pierwszej linii. Z drugiej linii rusza Alonso z Webberem, z trzeciej Rosberg Massa, z czwartej Button z Perezem, wow wow, i my z dziewiątej pozycji z Hülkenbergiem w, z piątej linii. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że powrót mile widziany, że wam się to spodoba. No niestety cel nieosiągnięty, bardzo wysoki cel. No, ale to jest Lotus. Ja się będę z wami żegnał, zapraszam do Grand Prix Wielkiej, Wiel-, Wielkiej Brytanii w lidze i do Grand Prix Chin. Do zobaczenia, papa, cześć.